Pan profesor Stanisław Kulon na kolanach podpisuje swoją książkę, przekazuje pani redaktor z programu drugiego Polskiego Radia, która zrobiła właśnie świetny materiał radiowy na temat wybitnego Polaka Stanisława Kulona. O właśnie, podchodzą inni ludzie. To ciekawe, że bardzo ciekawe, jak właśnie ludzie podchodzą do swojej pracy i te, no, na kolanach oczywiście. W tle widać właśnie i pana profesora Myjaka, rektora, i sympatyczną naszą znajomą z Rońska. No i tak wygląda właśnie w polityce.